I proszę bardzo, oto co mówiłam w poprzednim y, odcinku, y, to znaczy się dnia poprzedniego, opisywałam, że ślimakom dałam y, melona. Więc proszę rezultat, jaki y, jest po kolejnym dniu. Ślimaczki skonsumowały całą skórkę, całą, wyjadły cały owoc, a zostawiły tylko resztkę. Proszę bardzo, oto co zostało z melona. Oto co zostało z melona. Tak, mamy taki rezultat. Czy damy owoc melona, czy damy owoc arbuza, czy damy nawet jakikolwiek i niezależnie od rodzaju ślimaka, ja tu mam nie tylko ślimaki afrykańskie, ale również mam ślimaki takie po prostu zebrane z podwórka. O takie wstężyki pospolite. One też bardzo lubią melony i wszelakie owoce, wszelakie jarzyny. Oczywiście pamiętajmy jak zawsze o tym, żeby nie dawać cebuli, nie dawać ziemniaków, nie dawać czosnków, yy, takich rzeczy. A przede wszystkim pod żadnym pozorem nie dajemy żadnych słodyczy, typu cukierki, typu jakieś ciastka. Pod żadnym pozorem nie dajemy nie tylko ślimakom, żadnym zwierzętom nie wolno podawać czegoś słodkiego, ponieważ cukier jest niestety szkodliwy dla zwierząt. Grozi to po prostu różnymi chorobami u zwierząt i w związku z powyższym musimy o to zadbać, żeby nasze zwierzęta, czy to ślimaki, czy i jakieś psy, jakieś jaszczurki, czy cokolwiek mamy, zwłaszcza jeżeli chcemy yy, na przykład wziąć sobie zwierzaka tak po prostu gdzieś na wolność i mamy jakąś, jakiś pojemnik z jakimiś słodyczami, to musimy uważać na stole, żeby nasz zwierzak się nie dostał do tych słodyczy, ani do żadnego czegoś, co jest cukrem, albo co jest cebulą, czy czosnkiem, czy coś takiego. Po prostu te yy, Mogą być szkodliwe w jakiś sposób, mogą zaszkodzić lub zaszkodzą, a tego nie chcemy. Więc żebyśmy nie zaszkodzili naszym zwierzakom, to musimy pilnować i wystrzegać się podawania właśnie takich rzeczy. Ale z powodzeniem możemy dać melona, z powodzeniem możemy dać arbuza, z powodzeniem możemy dać truskawkę, maliny, jak i również możemy dać od czasu do czasu, pozwolić sobie możemy nawet na podanie porzeczki. Możemy podać liście winogron. Liście winogron też czasem możemy pozwolić sobie na podanie, jeśli obrywamy na przykład liście z winorośli, gdzie mamy winogrona i nie chcemy, i chcemy, żeby doszło słońce do tych owoców, jeśli takowe hodujemy i chcemy, żeby piękne grona wyrosły, no to po prostu możemy też sobie pozwolić na podanie to ślimakom, zamiast wrzucić na przykład do kompostu. Ale, ale niektórzy wyrzucają do kompostu, bo przecież ci, co nie mają ślimaków, nie mają żółwi na przykład jakichś lamparcich, czy tam e, takich, to, to też e, oczywiście liście obrywają i wyrzucają albo zużywają do, do zapraw typu ogórki na przykład, czy tam coś. No w każdym bądź razie wystrzegamy się podawania wszelakich słodyczy, wszelakich ziemniaków, wszelakich liści ziemniaczanych. Tego nie dajemy ślimakom absolutnie. Nie ma w tym pewności, czy, czy byśmy po prostu nie zaszkodzili. To, że na polu możemy spotkać ślimaka na przykład w kapuście, to nie znaczy, że ślimaki mogą jeść kapustę. Nic to nie znaczy. Po prostu sami w domu nie, poda- nie podajemy. Lepiej się wystrzegać niepodawania kapusty, wystrzegać się, po, nie, od, wystrzegać się od podawania, yy, natomiast od czasu do czasu możemy tam coś, kalafiora możemy wrzucić, liście kalafiora, to od czasu do czasu możemy sobie tak yy, pozwolić na podanie, ale też naprawdę rzadko i też w niedużych ilościach, nie żebyśmy skarmiali tych, te ślimaki tygodniami, tylko takimi na przykład, bo mamy powiedzmy dwa tygodnie pod rząd kalafiora, czy cały tydzień.